Hejka, dzisiaj przychodzę z taką pogadanką na temat, jak nauczyłam się języka norweskiego i czy w ogóle się go nauczyłam. Ta, jezyk norweski dla wytrwałych albo superzdolnych. Jeśli o mnie chodzi, to myślę, że tak przez pierwsze 3 lata jezyk norweski brzmiał dla mnie jak jeden wielki bełkot. Nie mogłam za cholerę praktycznie wyłapać poszczególnych słówek, a już nie mówiąc o pełnych zdaniach i tak dalej, więc pierwsze 3 lata to było dla mnie funkcjonowanie po omacku, więcej na domysł, jakieś czytanie, jak to się mówi po polsku, kroppsspråk, jak się to mówi po polsku? Ja muszę sobie przypomnieć. Mowa ciała przecież nazywa się to, czyli gestykulacja, no, różne, przeróżne sposoby, przez które gdzieś tam raz za czas mnie oświeciło, co ktoś ode mnie chce. Przyjechałam do Norwegii, umiejąc tylko język polski, ale no niestety tam, gdzie pracowałam, nikt nie umiał języka polskiego. Więc moją rolą było nauczyć się języka, który obowiązywał w danym miejscu pracy, ale kurczę, to nie było takie proste. Nie. Wracam wspomnieniami, bo tak myślę właśnie, od czego zacząć moją historię nauki języka. Więc wracam w pamięci do mojej pierwszej pracy w domu opieki, którą, można powiedzieć, załatwiłam sobie sama, dlatego że pewnego dnia po prostu, siedząc w domu, pomyślałam sobie, no nie ma szans na wysyłanie CV, dlatego że nie umiem języka, nie jestem komunikatywna. Gdziekolwiek jest wymagany mimo wszystko jakaś tam podstawa języka, więc ja sobie tak nagle wymyśliłam, że po prostu sobie poszłam do jednej placówki, <laughs> zapukałam i przygotowałam sobie na kartce papieru pojedyncze słowa, jakieś tam sformułowania, że po prostu szukam pracy, mam na imię tak i tak, szukam pracy. I kurczę, wstrzeliłam się, bo akurat to były wakacje i potrzebowali dużo ludzi na zastępstwo. I od razu, nie umiejąc języka, dostałam taką umowę, nie pamiętam wtedy, na jakiś czas, na parę miesięcy, ale to było zawsze coś, 50%, pół etatu, 3 dni w tygodniu, chyba to było coś takiego, po ileś tam godzin.
I to polegało na tym, że w domu opieki, tak jak właśnie nagrałam film o tym, może sobie ktoś obejrzeć, jak jestem zainteresowany o pracę w domu opieki. Nagrałam też na kanale, gdzieś tam śmiga sobie film na ten temat. Moja praca miała polegać na tym, że miałam sprzątać te mieszkanka, w których ludzie starsi mieszkali i oprócz tego pomagać na przykład przy umyciu się, czy założeniu swetra, zapięciu guziczków, czy nakręcenie babci wałków na głowę. Takie proste po prostu czynności, które nie narażały obie strony, czyli mnie i te babcie biedne, na to, że przez nieumiejętność języka mogłabym zrobić, nie wiem, popełnić jakiś błąd przy opiece nad babcią, czy przy pomocy. Więc to było takie powiedzmy bezpieczne. Po latach to mogę stwierdzić i stwierdzam oczywiście, że było to rzucenie się na żywioł, poszłam po prostu na żywioł, dlatego że ja się sama dziwiłam, że oni biorą po prostu ludzi bez języka no, do opieki, tak? No wiadomo, że nie wykonywałam jakichś tam jakichś trudnych zadań, czy nie byłam odpowiedzialna na to, żeby zrozumieć babcię, w czym jej pomóc. Było to naprawdę takie wypośrodkowane. Miałam też oczywiście pomoc od Norweżek i tak dalej, ale mimo wszystko to dawno temu, kilkanaście lat temu, kiedy ja przyjechałam do Norwegii, była tak duża potrzeba do pracy, że po prostu bez języka brali ludzi do przedszkoli i do domów opieki. Tak. No i jak mi się pracowało? No pracowało mi się dobrze, babcie były bardzo milutkie, personel, z którym pracowałam również. Wszyscy byli wyrozumiali, bo wszyscy wiedzieli, że po prostu przyszłam się tak jakby uczyć dopiero w praktyce języka, więc nikt tam ode mnie nic nie wymagał. Ale dla człowieka, który nie umie, nie rozumie, co się do niego mówi, no <laughs> wyzwań było co niemiara, główkowania. Ja pamiętam nieraz jakieś tam słowo mi utkwiło w głowie, ktoś mi tam nagadał, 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 ja kiwałam głową, uśmiechałam się, tak kulturalnie tylko. I pamiętam, jakieś słowo mi utkwiło w głowie i przychodziłam do domu i tak myślę, to słowo sobie tak, mówię, muszę zajrzeć w słownik, co to słowo oznaczało, tak często wypowiadane. No i na przykład znalazłam to słowo, no i sobie tam złożyłam razem Domyśliłam się wtedy po tym jednym słowie mniej więcej, co tam ktoś coś mówił. Ja mówię, aha, to one to mówiły do mnie. <laughs> Ale najlepsze, bo właśnie w tej pracy spotkała mnie taka historia z wizytą u dentysty. Więc od paru dni bolał mnie ząb mądrości. Tak mnie bolał, że ja naprawdę już nie wytrzymywałam. I zapuchłam. Ale ząb mnie nie bolał. Jak zapuchłam, to mnie ząb nie bolał. Poszłam normalnie do pracy. No i tamte Norweżki, one tak bardzo mnie polubiły. Tak mi, że tak powiem, to były takie starsze kobitki, to mi tak matkowały, no rozumiały dużo, że nie umiem języka i tak dalej. Zawsze mnie po ramieniu klepały. No i one jak mnie zobaczyły z taką opuchlizną, więc jedna z nich zakręciła się zaraz, gdzieś tam podzwoniła i mówi do mnie, że jedziemy do dentysty ze mną. Ja mówię, że nie, że już mnie nie boli. No jakoś tak to rozumiałam, powiedzmy, kiedy ona gestykulowała, tak? Bo pokazuje tu na mnie, tu, że ząb, coś tam. No i dobrze, no to zaproponowała podwózkę do tego dentysty. To było niedaleko tak centrum właśnie. No i tam u dentysty, no ona musiała czekać na korytarzu, więc u dentysty usiadłam sobie cichutko na fotelu. No on tutaj popatrzył, kazał buzię otworzyć, coś tam popatrzył i on naprawdę mówił do mnie długo, coś mi tłumaczył, coś mi tłumaczył. Ja miałam, to był pierwszy rok w ogóle mojego życia <laughs> w Norwegii. I on mi tam dużo, dużo coś tłumaczył. Ja miałam jedną zasadę, że jeżeli czegoś nie rozumiałam, totalnie nic, to wtedy zawsze mówiłam nie. Naj, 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 naj. Żeby przypadkiem na coś się nie zgodzić, tak? Więc ja wtedy, on mi tam coś tłumaczył i tłumaczył, coś pokazywał i tak dalej. I ja tylko, że naj, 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 nie, nie, nie. No i kazał mi otworzyć buzię i tak dalej. I czuję, że mi tam daje zastrzyk, znieczulenie, tak? I ja miałam w głowie cały czas, że będę miała zęba plombowanego. Nie wiem, dlaczego sobie tak pomyślałam. No chyba dlatego, że miałam zęba całego, ale on mnie niesamowicie bolał. No później z czasem to już wyszło, że to ząb mądrości, że tam coś się dzieje, że nie zawsze tam jest on do uratowania, że się wyrywa i tak dalej. Ale ja miałam w głowie, że ja będę miała zęba plombowanego. I zamknęłam oczy, pamiętam, otworzyłam buzię. Już potem, jak dostałam to znieczulenie i tak dalej, gdzie ja też ciągle mówiłam tylko naj, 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 ale mimo wszystko znieczulenie jakieś tam dostałam. I Mam zamknięte oczy, pamiętam, i nagle słyszę, tak jak coś zagrzechotało w tej miseczce, co dentyści mają taki pojemniczek, tak? Ja otwieram oczy, <laughs> patrzę, a mój ząb leży w tej miseczce, tak? I ja wtedy sobie uzmysłowiłam, bo jak ja poszłam do domu potem, to też właśnie tam różne słowa jakieś tam pamiętałam. I tam było właśnie takie jedno słowo. I ja sobie w słowniku potem to słowo wyszukałam. I dentysta, ten dentysta pytał się mnie, czy ja chcę znieczulenie. To jest autentyczny przypadek, tak to było. Ta historia krąży po mojej rodzinie i wracamy do niej nieraz po wielu, wielu latach, że po prostu Irenka nie chciała wyrwać zęba <laughs> ze znieczuleniem, tak? Bo później to, jak to wszystko żeśmy wszyscy poskładali do kupy, no to wychodziło na to, że dentysta się mnie pyta, czy dać pani znieczulenie, a ja ciągle, że naj, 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 naj. I ten dentysta na tyle był inteligentny, <laughs> widząc mnie taką biedną emigrantkę, że po prostu on mi dał to znieczulenie, tak? <laughs> Ja mu bardzo dziękuję za to. Ale naprawdę była to tak zabawna historia i to jest naprawdę autentyczny przypadek, że akurat w tym przypadku powiedzenie nie <laughs> kosztowałoby mnie <laughs> naprawdę bardzo dużo bólu. Także tak, w Norwegii jest bardzo dużo dialektów. Wiąże się to właśnie z miejscem zamieszkania. I potem na przykład ktoś, kto mieszkał na północy czy na zachodzie, spotyka się gdzieś w jakimś miejscu, w domu opieki, czy w przedszkolu, czy w jakimś innym zakładzie pracy i można czasami pracować naprawdę z mieszanką różnych dialektów. Ja na przykład pracowałam w wielu, wielu miejscach, spotkałam naprawdę bardzo dużo ludzi i oni mówili w różnych dialektach. I ja na przykład pracując więcej, miałam dyżurów więcej na przykład z jedną jakąś tam Norweżką, więc jakby od niej już powolutku jakieś tam słowa zapamiętywałam, co znaczą i tak dalej. Akcent też wchodził w grę. I nagle potem pracuję z inną Norweżką, tak? Która do mnie coś tam mówi i ja mówię, co ty w ogóle, kobieto, do mnie mówisz, tak? Ja cię w ogóle nie rozumiem. Ja już myślałam, że ja już się coś nauczyłam, poszłam krok do przodu, a przychodzi druga i ja, aha, to znowu jestem na początku drogi, tak? Także po prostu te dialekty właśnie sprawiały też trudność, że było ich dużo i przez to no człowiek no czasami po prostu się gubił i to po prostu trzeba było złapać więcej doświadczenia, żeby Pracować z wieloma ludźmi i tak od tego takie słowa, od tego takie, ten mówił na to tak, a ten z innego miejsca inaczej, więc na to było potrzeba czasu i lat praktyk. W przedszkolach jest trochę inaczej, ja tak stwierdzam z mojego doświadczenia, dlatego że do dzieci trzeba mówić wyraźnie, więc jest zazwyczaj Norweżki posługują się, czy Norwegowie, ja na przykład pracuję z samymi kobietami, no ale wiadomo, w innych przedszkolach też pracują mężczyźni. Więc jest też taki wymóg, że trzeba mówić do dzieci wyraźnie i zazwyczaj w takim języku, który jest, no, który obowiązuje, urzędowy język w Norwegii, ale oczywiście w takich mowach potocznych, to tak jak i w Polsce, to na przykład młodzież ma jakieś tam swoje powiedzenia, swoją formę i tak dalej, czy no ktoś, też pamiętam w Polsce z różnych stron ludzie Ślązacy czy górale, każdy gdzieś tam też jakieś ma swoje dialekty. No więc tak to wyglądało. Ja uważam, że uczenie się języka obcego jest sprawą indywidualną. To zależy, ile ktoś ma czasu, ile chce poświęcić czasu, jakie ma możliwości, czy ma możliwość iść gdzieś na kurs, czy do szkoły, czy ma chęć się uczyć, bo też słyszałam takie przypadki, że ktoś jest wiele lat za granicą i nie umie języka, dlatego że pracuje na przykład z ludźmi ze swojego kraju i tak jakby nie czuje potrzeby, nie musi, więc się nie uczy. Ja opowiadam tutaj na moim kanale tylko i wyłącznie o moich przeżyciach i moich doświadczeniach, więc ja rzut na głęboką wodę, nauka w praktyce. Były sytuacje zabawne, były sytuacje stresujące, nawet bardzo stresujące. No i tak leciał rok za rokiem. Dzisiaj umiem język na tyle, żeby funkcjonować, żeby pracować, zarabiać pieniądze. Tak jak też nagrałam wcześniej filmik, udało mi się też zdobyć norweskie obywatelstwo, gdzie musiałam też zdawać państwowe egzaminy, zarówno z wiedzy o kraju, jak i egzamin z języka. Uczymy się całe życie. No i taka jest prawda. Taka dzisiaj pogadanka na temat języka norweskiego. Ja osobiście uważam, że jezyk norweski, tak jak dla mnie, był językiem trudnym. To nie przyszło tak po prostu. Musiałam się dużo osłuchać, próbować mówić, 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 a ja miałam akurat z tym problem, że ja byłam na tyle ambitną osobą, że ja po prostu nie chciałam mówić jak, nie wiem, małe dziecko, które się dopiero uczy mówić, składać jakieś tam Zdania. Wolałam się osłuchać i zacząć mówić wtedy, kiedy byłam na to gotowa, a nie jakieś tam dukania czy coś. Ale wiem, że są też ludzie tacy, którzy mówią tak, jak umieją, tak mówią i to też jest dobre. <clears throat> Ale ja na przykład miałam z tym problem, że no ja jakby wstydziłam się, nie śmiałam tak po prostu mówić nieskładnie. Ale tak, dużo czasu upłynęło, zanim poczułam się pewnie w tym języku. Dla kogoś innego może to było takie po prostu, że w ciągu roku się nauczył lub nawet krócej, ale no ja z mojego doświadczenia właśnie uważam, że troszkę wody upłynęło, zanim to wszystko opanowałam, ogarnęłam. Na tym już zakończę mój film. Fajnie by było, jakby ktoś, kto zobaczy ten film, a mieszka za granicą też tak jak ja, podzielił się swoim doświadczeniem, jak on przeszedł naukę obcego języka, jak przetrwał, jak trwa. Fajnie by było posłuchać od innych ludzi, jak to wygląda gdzie indziej. Pozdrawiam wszystkich, dziękuję za kciuki, dziękuję za subskrypcję i do następnego razu.